Co to jest to L G D? L G D jest to skrót od nazwy stowarzyszenia Lokalna Grupa Działania. No ale czym ta Lokalna Grupa Działania jest? Jest to po prostu organizacja, która działa na terenach wiejskich, wspiera rozwój y, tych obszarów wiejskich poprzez między innymi przyznawanie różnego rodzaju dofinansowań, jakich? No między innymi na start, na podjęcie działalności gospodarczej lub na rozwój działalności gospodarczej. I o takich dotacjach właśnie mówimy na tym moim kanale, tak? Czyli dotacjach z lokalnych grup działania na start firmy lub na rozwój firmy już istniejącej. Ale jak Pani sobie znajdzie taką lokalną grupę działania, która działa na Pani, w Pani y, miejscu zamieszkania, w Pani gminie wiejskiej, bo zakładam, że jest Pani ze wsi albo małej miejscowości do dwudziestu tysięcy mieszkańców, to jeszcze nie oznacza, że takie nabory będą w tej perspektywie finansowej organizowane przez tą lokalną grupę działania. Jak się o tym dowiedzieć? No oczywiście zadzwonić do lokalnej grupy działania, ponieważ oni mają swoje priorytety, badają też potrzeby społeczności, prawda? I wówczas Pani się dowie, czy na pewno takie dotacje są dostępne albo w tym roku, albo w następnym oraz czy w ogóle.